Drzewo, kura, krowa, tu się dom buduje.
Dawaj, Maniek. Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Hej, cześć, witajcie, to ja Scooby, yy, wasz ulubiony youtuber, a jeśli nie ulubiony, to na pewno drugi, żartuję sobie. A, a to jest seria hardcore. Hardcore, hardcore polega na tym, że yy, raz zginiemy, yy, koniec serii, cztery łapki w górę równa się kolejny odcinek. Będziemy robić sobie challenge, będziemy łazić, no i challenge na dzisiaj to jest na przykład y, zrobienie żelaznego seta. Y, najpierw to będziemy musieli sobie odpłynąć stąd. Jeszcze nie ogarniałem tego seeda, więc nie wiem, co może mnie spotkać. Ale pierwsze, co bym zrobił, to stąd po prostu odpłynął jak najdalej. I skopiemy sobie crafting i lecimy. Hop. Płyniemy. Nie wiem. I no postaram się zdobyć ten set, ale jak mamy takiego respa, tutaj luce tam pustynia. Więc niezbyt fajnie. Jakbyście chcieli, jak, jak macie jakieś pomysły na kolejne ser-, na kolejną serię, na przykład Zwykły Survival albo Creative, mogę też coś nagrać z moimi kuzynami. No i tyle. No, cztery łapki, kolejny odcinek, jak mówiłem. Będzie kolejny, drugi sezon, jeśli zostawicie pod tym odcinkiem cztery łapki. I chciałbym dobić dziesięć subów po wstawieniu odcinka, bo to jest takie moje marzenie, można powiedzieć. Więc dziesięć subów i od razu, od razu albo cztery łapki, albo dziesięć subów, to wlatuje kolejny odcinek. Ja sobie będę tak płynął sporo czasu, więc cięcie teraz. O, a jednak nie cięcie, jest wioska.
W ogóle tam jakieś wieże, to, to jakiś zamek, bo tam trzy wieże. Komin Titanica. Jest tam chyba kowal. E, więc... Yy, więc... No, powinno być, powinien być spoko lód. Jakby co, jak coś, to gram na sprzęcie myszce e, od Mad Doga G M trzysta, klawiaturze Mo-, Modecom, polska firma, Volcano Lampart R G B i na monitorze e, Iiyama Black Hawk. Więc jakbyście mieli pytania, to właśnie odpowiedziałam. Mm. No i tu jest spora wioska, spoko, spoko. Kotek. To sobie weźmiemy na pewno. A, myślałem, że to są jakieś schody. Yy. Mm. Dobra, to są jakieś schody na tą wieżę i będziemy tam parkurować. Bo jak na każdej wieży jest skrzynka. No, tak jak tutaj. Tylko że trochę biedna ta skrzynka. Ojej, ojej, ojej. A, dobra. E, chyba żelaznego seta nie zdobędziemy w tym odcinku jednak. No bo patrzcie, jaki mamy resp badziewny. Więc słabiutko. Może postaram się jakoś potradować teraz z tymi wieśniakami. Może coś będą chcieli. Mam trzy emeraldy. E, więc myślę, że może... No na pewno no nie zdobędziemy tego żelaznego seta, chyba że tam już są drzewa. Czyli tam będzie dobrze. Ale jeszcze tutaj tą wie-, tę wieżę zlutujemy. I możemy iść. No najlepszy lut w tej wiosce to nie był. Idziemy jeszcze do kowala. Może u kowala będzie coś sensowniejszego. Na razie to widzę, że słabiutko. Co ty masz do sprzedania? Mm. Mm. Przynajmniej oszczędziliśmy trochę żelaza. No ale... Najgorszy seed, na jakim grałem.
To jest hardcore, ale można dać komendę seed. To jest seed. Więc jakbyście chcieli grać na takim badziewnym seedzie, to możecie. Jakby, proszę, to był seed. Po prostu trzeba go wpisać w, gener- w generatorze światów, świata i światów. Dziwnie zabrzmiało. E, świata i no, ziarno generatora i tam tam jest w ogóle zlagowany chunk. E, więc słabo. Mamy łóżko, więc owiec nie będziemy zabijać. Hmm. Nie wiem. Ten hardcore słabo się zapowiada. Myślę, że jednak ten challenge na tym seedzie nie będzie do wykonania. Zrobię jeszcze cięcie i może dotrę do jakiejś normalnej, no, normalnych biomów. Więc yy, widzimy się po przerwie, dla, dla was krótkiej, dla mnie pewnie długiej. E, daleko się nie oddaliłam, bo ta wioska jest tam, ale patrzcie, polecam wam taki tekstur pack. Tutaj jest mały króliczek akurat i u mnie to zmienia te króliczki na świnki morskie. To jest bardzo fajny tekstur pack i tak naprawdę tylko po to włączyłem nagrywanie. Mm. Jakiś się zabił prawdopodobnie. Może ja nie będę wyłączał tego nagrywania, bo tutaj sobie wszedłem do cave'a jakiegoś... A nie, nie mogę tym kopać, jeszcze bym wykopał żelazo drewniane. Zapomniałem. Tylko zobaczymy, ile tego żelaza jest. No, jeden klocek. Największa ilość na świecie. No tak, jeden klocek. Nie wiem, czy tam wchodzić. No, ale będę musiał wejść, jak mam wykonać to zadanie. Więc nie będę już wyłączał nagrywania, bo będę miał dużo montażu. Oh, idziemy tam. Jeszcze weźmiemy tylko ten jeden i spadamy. Ale nie tak dosłownie, że tam skoczę, tylko tak, wiecie, w przenośni. Okej, dwa węgla.
Aha. No najlepsza kopalnia na świecie. Naprawdę ten seed jest taki badziewny. No ale niestety nie zginąłem, więc nie mogę go zmienić. Ale przynajmniej jest żelazo. Dobra, cofam to, co mówiłem o tym seedzie. Seedzie, jesteś zarąbisty. Nie ma tutaj jak cheatować, bo komendy są włączone, patrzcie. Tive. No nie da się. Nie da się, więc... Działają tylko komendy takie jak ukośnik M S G W T T, to, no takie, które nic nie robią w, z grą. Tylko na przykład yy, zmieniają coś po prostu takie, które, z których, z którymi nie da się cheatować. Yy, oj, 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 dobra. No i przyszła pora spanko i dobranoc. Okej. Jest kolejne żelazo. Mm. Jednak na pustyni jest sporo żelaza. Mam nadzieję, że na secik no, mi nie starczy pewnie, bo nawet nie zszedłem porządnie pod ziemię. Tylko musiałam się użerać z seedem. No ale sporo tego żelaza. W większości to są takie właśnie jedno... Takie bloki, bo... No! O kurde, prawie piasek mnie udusił. O! To, to ja rozumiem. To jest spoko jaskinia. No nie jaskinia, to jest kanion. Dlatego ja sobie tu zejdę. I sobie tutaj trochę pokopię, bo tego żelaza tu jest sporo. To są kordy takie, jakbyście chcieli. Yy, tego kanionu i tutaj jest sporo żelaza. Jest! I mamy na set. Nie mamy tylko węgla, żeby przypalić. Mm, czyli trochę przypał. Mm, nie będę chyba palił drewnem. Też to jest jakaś opcja. Na razie to ja sobie po prostu pójdę po to żelazo. Tego żelaza to jest dużo.
Czyli jednak e, Discord. E, czyli jednak e, z, ukończę ten challenge, jeśli dostanę się do tego oto pięknego węgla. Jeden węgiel, dwa węgle. Ach. Dwa węgle muszą mi wystarczyć w zupełności. No niestety. A, jeszcze tu jest węgiel. No to nie narzekam. Myślę, że to ten jak zrobimy tego seta, muszę, bo jednak y, ustaliłem sobie challenge i wykonam ten challenge. Robię piec i przepalam. Chyba to przepalę na dwa piece. Yy, bo to no przyda się, przydadzą się dwa piece. Yy, drugi piec. Weźmiemy i weźmiemy pół Discord. Mm, mam nadzieję, że tego nie będzie słychać w tle. Ale nie wiem. Będę chyba musiał zrobić na Discordzie, że nagrywam odcinki o tej, o tej porze, żeby mi nie, do mnie nie pisali. Dobra, mamy wiadro. Można się kopać prosto pod siebie. <laughs> Spokojnie nam na seta wystarczy. A, no. No i już jestem z setem, więc będę kończył ten odcinek, no bo nie ma co do roboty. W następnym odcinku chciałbym zna- y, zbudować jakiś domek. Znaleźć, zna- znaleźć, znaleźć po prostu sobie jakąś miejscówkę fajną i tam zbudować może jakiś prowizoryczny domek, jakąś bazę, a w jeszcze następnym chcę iść po diamenty. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Zostaw lajka i suba. Yy, No i, i cześć.